Jeżeli y, nie udało ci się w miarę szybko znaleźć kogoś interesującego, ciekawego, z kim możesz też w ogóle kontynuować tak rozmowę właśnie, nawet pisaną i ona jest dla was obojga okej, no to moje doświadczenie Tindera jest takie, znaczy, że po prostu musisz, dostaniesz dużo wpierdziel, zanim się trafi coś fajnego, nie?
Mhm. Mhm.
I to jest też takie trudne i też, i też tak naprawdę pewnie komuś zadasz jakiś taki cios, nie?
Mhm. Mhm.
W pewnym sensie, no bo właśnie powiedziałaś o zghostowaniu, yy, czy po prostu, no wiesz, no ktoś tam się stara i to on jest tą, tą osobą, która tam pisze, pisze, a ty po prostu teraz przez dwa tygodnie ci się nie chce, nie?
Tak, tak. Mhm. Mhm. Tak.
I to jest takie, że nawet na żywo pewnie byś tak tego człowieka nie potraktowała.
Dokładnie. No i ja tutaj muszę wtrącić, że serio, ja naprawdę doceniam tych, którzy do mnie napisali.
Mhm.
I, y, i naprawdę wie, <laughs> to naprawdę nie jest y, coś w was, bo ja doceniam to, że, że po prostu się odważyliście, a mi tej brak, y, odwagi brakowało gdzieś tam właśnie w, y, w tym wymiarze online.
Od- Odezwijcie się jeszcze raz. Mhm.